Chwila oddechu dla pianistki, łyk wody, chwila odpoczynku, bo jednak mimo chłodzącego wietrzyka dzień ciepły, upalny i ciepły, jak tego lata wiele dni. Pięknie skomponowany koncert, przed chwilą scherzo naszkicowane na Majorce, ukończone w Marsylii, uznawane za muzykę oddaną dzikiemu szaleństwu, tajemniczo cichnącą, by za moment wybuchnąć powrotem agresywnych oktaw. A za chwilę Barcarola, utwór odurzający pięknem brzmienia i porywający kipiącą żarem ekspresją. Wreszcie ballada, manifest czystego romantyzmu, świat zdarzeń niezwykłych i niewytłumaczalnych, tajemniczych, fantastycznych i irracjonalnych, inspirowanych wyobraźnią ludową. Very interesting program. A moment ago we could hear Scherzo designed in Mallorca and finished in Marseille. Music regarded as given up to wild madness, mysteriously abating in order to fly into aggressive octaves once again. And in a moment we are going to have a barcarolle, the world dizzying with beauty of sound and ravishing with expression full of flame of passion. And at last, ballad, the manifesto of pure romanticism, the world of unusual, inexplicable, mysterious, fantastic and irrational events, inspired with folk imagination. Barcarola Fis-dur, op. 60 i ballada G-moll, op. 23. Barcarolle in F-sharp major, opus 60 and Ballad in G minor, opus 23. Ponownie Tokiko Kobayakawa.